Witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Total War Areny, rzymskie oczywiście Imperium. I no dosyć dawno nie nagrywałem właśnie arenki moimi Rzymianami. Jestem już na poziomie 6 tieru. Tak moi wyglądają. Kupiłem nowe farbki oczywiście. Mamy tutaj ładnych z zielonymi tarczami, z czarnymi. No i są opancerzeni już, tak. Mają już zbroję. Jak ona się nazywała? Karacenowa? Chyba nie. Ale wiecie, o co chodzi. Mają płytówkę, która jest swobodna w ruchu i bardziej wytrzymała niż kolczuga. Nie teraz. Błagam, znowu zapomniałem Facebooka wyłączyć. Okej, jestem już. I teraz, kurwa, gdzie ja mam iść? Wydaje mi się, że powinienem pójść do wąwozu.
For the Eternal Republic!
No bo tam tutaj stoi tylko jeden włócznik, więc tutaj przyda się chyba jakaś pomoc. Dodatkowo jeszcze to jest lekka piechota, a jestem ciężką. No więc trzeba będzie mu pomóc. I co widzimy tutaj? Idzie piąty tier. Okej, czyli rozumiem, że ja się mam nimi zająć.
At speed! For Rome! For the Republic!
Niech tak będzie.
The might of Rome!
Szybki rzut pilum.
Servant of the Republic.
Ekstra.
On me!
Czemu ty, idioto, tam polazłeś?
Cut them down! Move out!
Dobra, wyrzucę cię tam w tył.
Attack! Leave no survivors!
To było jakieś kurwa beznadziejne, to ich kurwa trzymanie.
For the Republic! For honor and great glory! Move out!
Okej, ten tu chce się przycisnąć, trzeba go dorwać.
In the name of Rome! Charge! For the Eternal Republic! The fallen eagles avenged!
Dobra, mamy ich. Lejemy się. No ej, ale ty byś pomógł, idioto jeden w włóczniku zasrany. Stoisz i robisz. Na górze co się dzieje? Szósty tier się tutaj pojawił. Konnice piątka. Nasza czwórka chce z nim walczyć. No dobra, my sobie tutaj dajemy radę. To jest wiadome.
To battle!
Ładnie, tych włóczników, co niby tak zatrzymali w sumie mój atak, to sobie i tak nie poradzili.
In service to Rome!
No kurwa, nie friendly fire'uj mi tu. Lazar zasrany. Kurwa, muszę się stąd wycofać. Bo oni będą mnie tu z pilum rzucać. Musimy się cofnąć do obrony. Tarczę w górę.
The might of Rome!
Dobrze, tak jest duża różnica, zanim rzuci. Długo przeładowywują, że tak się wyrażę. Okej, ustawiamy się teraz trochę z tyłu. Mamy mniej jednostek, więc trzeba się trochę utrzymać w grze po prostu. Punktów trochę nabiliśmy. Fajnie by było, gdyby to była wygrana gra. Bo oczywiście wtedy jest dniówka. Co tutaj jest? Włócznicy mi się tutaj pokazali, tak? Więc można ich tutaj łatwo zgarnąć, bo ja tutaj nie widzę, że zawalczę gdzieś. Więc takie starcie z nimi byłoby na rękę.
Look to your weapons! Now! Follow me! In the name of Rome! At speed! At speed! Move out! For honor and great glory! Yes, Commander! The might of Rome! As you command! For the Republic!
Aj, to kurwa zjebane hold the line.
Kill them all! Understood! For the gods! The might of Rome!
Jak ja tego nie cierpię, no po prostu ja tego nie cierpię. Usuńcie tą tarczę. Macie ich załatwić, rozumiecie? Wy ich po prostu utrzymacie, zanim tych tutaj wytłukę.
Hack them down!
Czemu nie mogę tych strzał krwi włączyć? To jest o 70% większe obrażenie. Dobra, ci już reutują. Rout, rout. Szok, szok.
In service to Rome!
Okej, idziemy im zrobić plecy. Zobaczymy, może uda się jeszcze nawet rzucić z pilum.
Move out! For Rome!
O, włączyli Shield Rusha.
For the Eternal Republic! Happy to serve Rome! Attack!
To battle! The might of Rome! For the Republic!
Świetnie. No dobra, wjebaliśmy się w nich. Kolejny oddział nie żyje. Mamy 3600 punktów. To się wbiło naprawdę soczyście. Dobra, już tymi nie będziemy szarżować. Rotują. Ale no... Ludzi tu mi zostało naprawdę bardzo, bardzo mało.
At speed!
Wyślemy te marne resztki <laughs> na ich resztkę.
Follow me! To arms! Leave no survivors!
Ale jebli! <laughs> O Jezu! Coś cudownego.
Attack their position!
Jak hoplici nie mają żadnych buffów, to jest miazga.
Fortune favors the brave.
Okej, wybijcie do końca ich.
At speed!
Idziemy do naszej bazy się cofnąć, bo przegrywamy oczywiście to. Inaczej być nie mogło. O kurwa, to ich jest za dużo już.
For the Eternal Republic!
Tutaj jest już ich za dużo. Nie wiem, co nasi tutaj ugrali. Ale to wygląda fatalnie. To wygląda naprawdę fatalnie. Tu w ogóle strzelców nie ma, tylko z szóstego tieru tutaj łucznicy. Poza tym to same miecze, włócznie i konie.
Move out!
Szybko się cofnę pod klif.
Follow me!
Bo mnie te konie zaraz dogonią.
On me! For the gods! Hack them down! On me!
Ła!
In the name of Rome!
Gońcie tutaj, gońcie.
Rome!
Już tu się taki burdel zrobi. No zostawcie ich, kurwa, no. Chuje zbękłe. Zwalnę jeszcze szarżę. O. Okej, szarża jeszcze wpadła, ale co tam, gdzie moi w ogóle są? Co tu się dzieje? Punktów 4200. No kurwa, tak najebać punktów. Zróbcie coś tam, przyjmijcie tą bazę, błagam. Wy co, pilnujecie ich? A ty konnicą co kurwa robisz? Róbcie jakiś ruch, te tu tymi szóstymi tierami może coś jeszcze ogarnąć. Jak tam stoją nasze dwa oddziały mieczników, które to są tiery? Czwórki, dobra. Ale przejmują bazę, on nic tutaj nie ma, tylko pieprzone balisty. Niech on się tutaj schowa za tym. Schowaj się tu. Kurwa, no nie, tylko nie włócznie.
Chuja będzie z przejmowania. Ale dobrze, niech wyjdzie tym jednym oddziałem. Niech walczy. Żeby nie tracić punktów. Nie, ja nie chcę. Co ja, żebym niby kliknął? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No i nasze szóstki dostały w pierdol. Dali się otoczyć, a bardziej nasi pozwolili, żeby ich otoczyć. O Jezu, no co za łamagi tu grają. Jak oni nabili te tiery. No i oczywiście ten cymbał stoi. Kurwa. No i graj z debilami, no. Już tracimy ludzi. Ten tu zaraz przejmie. Skasuje wszystko, co zdobył. No i zero, kurwa. Ja pierdolę, ten goni tym jeszcze tych... Ja jebie, nie, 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 nie. Idioci, idioci wszędzie, po prostu. No ty awk jesteś, czy co? Oddawaj te konie. Zero pożytku. A gdzie jest ten z tymi koniami? O ja pierdolę. To już nie ma szans, ludzie, po prostu. Te chuje wyruchali nas bez mydła. A aż brak słów po prostu. No dobra, no to w sumie nie ma co czekać do końca, bo to jest tak, i tak przegrana giera. Ale bitwa dosyć była dobra. Zobaczyliście już możliwości, jakie mają Legioniści jeszcze są nie do końca opancerzeni, ale już widzicie, co oni potrafią zrobić z włócznikami, no tym bardziej, i z miecznikami również, z niższego tieru. To są po prostu czołgi. Jeszcze jak je ulepszę, to oho, ho, będzie się działo. Ja się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach z areny. I najprawdopodobniej <clears throat> jutro wrzucę zaległe dwa odcinki z piątków z areną. Także jutro pojawią się dwie bitwy z kooperacji w arenie. Na razie trzymajcie się. Yo!